W dzisiejszym nagraniu odbierzemy sobie darmowe N F T, założymy darmową domenę na Cronosie, postaramy się o odbiór N F T na CoinMarketCap, pokażę Wam, jak odebrać darmowe tokeny od giełdy BitMEX, zerkniemy sobie na kondycję rynku kryptowalut, pokażę Wam, jak zamierzam rozgrywać pozycję na Bitcoinie, sprawdzimy również najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. dziesiątego października, zapraszam na kolejny Crypto News. Witam Was na kanale Crypto Podróże, na którym głównie rozmawiamy o kryptowalutach, o podróżach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym. Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Na początek dwa szybkie ogłoszenia. Pamiętajcie, że na kanale znajduje się już film Q and A, w którym odpowiadałem na Wasze pytania. Myślę, że wyszedł naprawdę fajnie, dużo ciekawych tematów poruszonych, więc sobie w wolnej chwili zobaczcie to nagranie. I druga sprawa, już w tą środę pojawi się kolejny odcinek środowej porcji wiedzy, w której będziecie mieli szansę zgarnąć trzy razy dziesięć B U S D, więc jeżeli chcecie, subskrybujcie kanał, aby takiego filmu nie przeoczyć. No i oczywiście zapraszam, punkt piąta w środę. Sprawdzimy sobie teraz szybciutko kondycję rynku kryptowalut, a następnie przejdziemy do akcji okazji, które udało mi się dla Was znaleźć w tym tygodniu. No i zobaczcie, Bitcoin praktycznie bez zmian w przeciągu ostatniego tygodnia, Ethereum podobnie, jedynie B N B z tych większych kryptowalut notuje mały spadek. Jeżeli chodzi o dominację Bitcoina, w tym momencie wynosi ona trzydzieści osiem przecinek czterdzieści jeden procent. Na rynku wciąż panuje ekstremalny strach według Fear and Greed Index. Cały market cap, czyli kapitalizacja rynkowa kryptowalut, wynosi dziewięćset czterdzieści jeden miliardów dolarów, czyli mamy dużo poniżej jednego biliona. A jeżeli chodzi o największych wygranych w tym tygodniu, mamy tutaj Terra Classic U S D, ale to jest chyba marne pocieszenie. Wzrost dwudziestosiedmioprocentowy naprawdę nie robi żadnego wrażenia na osobach, które trzymały sobie w tym stablecoinie swoje dolary. Natomiast wśród tych kryptowalut, na które w mojej opinii warto zwrócić uwagę, jest oczywiście Ripple, zanotował wzrost osiemnastoprocentowy. A dlaczego zwracam uwagę właśnie na Ripple, tego dowiecie się z ostatniego Q and A. Na CoinMarketCap za chwilę wrócimy, bo będziemy starać się odebrać darmowe N F T. Natomiast w tym momencie przejdźmy sobie na TradingView i zobaczcie, jak zamierzam rozgrywać pozycję Bitcoin do U S D na giełdzie Binance. Wyłączę sobie tylko te reklamy i zobaczcie. No i tutaj mam ustawione trzy moje wejścia. Pierwsze wejście trzydzieści procent wielkości całej pozycji na poziomie dziewiętnaście tysięcy sto sześćdziesiąt sześć. Drugie wejście czterdzieści procent tej pozycji to jest dziewiętnaście tysięcy dwadzieścia dziewięć i trzecie wejście trzydzieści procent tej pozycji osiemnaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt dziewięć dolarów za bitka. Stop loss ustawiony również w okolicach osiemnastu tysięcy czterystu sześćdziesięciu pięciu dolarów. No i moje trzy take profity. Będę Was oczywiście informował, jak ta pozycja się rozgrywa. Za dużo kapitału tutaj nie zamierzam ryzykować, ponieważ w środę mamy kolejne wydarzenia, kolejne informacje z U S A będą do nas dochodzić, także trzeba się mieć na baczności. Natomiast stop loss jest ustawiony, więc potencjalnie jestem w stanie tutaj stracić dwa procent swojego kapitału. Tą pozycję oczywiście będę rozgrywał na giełdzie Binance. Dla osób, które nie wiedzą, jak obsługiwać Binance Future, zostawię Wam w górnym prawym rogu film, w którym pokazuję krok po kroku, jak to robić. Natomiast pamiętajcie, korzystanie z dźwigni, czy to na Binance, czy na innych giełdach, wiąże się z ogromnym ryzykiem, więc jeżeli nie macie doświadczenia, nie wiecie, jak czytać wykresów, to po prostu tego nie róbcie. Dla takich osób w mojej opinii na pewno lepszą opcją będzie kopiowanie na giełdzie Bybit, natomiast ta opcja również jest obarczona ryzykiem, trzeba mieć tego świadomość. To nie jest tak, że gdziekolwiek mamy jakąkolwiek gwarancję, że odniesiemy sukces lub nie stracimy swojego kapitału. Nie ma takiego miejsca na świecie. Trzeba być tego bardzo, bardzo świadomym. Jeżeli chodzi o moje kopiowanie na Bybit, w tym momencie mam już profit sto procent, o czym informowałem Was na grupie telegramowej Crypto Podróże. O, właśnie się otworzyła przy Was pozycja mój trader Angela Merkel otworzyła właśnie, o, i druga pozycja się otworzyła, zobaczcie, to wszystko dzieje się live w momencie, kiedy nagrywam ten film, nawet nie miałem w planie tego, no ale pozycje odpalone <laughs> automatycznie, fajnie się zgrało, pierwszy raz coś takiego mi się udało, nagrywając dla Was Crypto News. No ale wracając do tego, o czym mówiłem, mam tutaj już profit wygenerowany sześćset dolarów, to był mój wkład, który tutaj sobie włożyłem, aby kopiować tradera. Udało się odzyskać cały wkład, już sześćset dolarów wypłaciłem, czyli w tym momencie nie ryzykuję już w ogóle swojego kapitału. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kolejnych tygodniach i miesiącach. Film, w którym pokazywałem Wam, jak korzystać z copy tradingu, również znajdziecie w górnym prawym rogu. Możecie sobie do niego w każdej chwili wrócić. No a ja postaram się nagrać kolejny film dotyczący właśnie tej kwestii, bo dużo mamy tutaj nowości, zmian, także myślę, że taki film warto nagrać. No a Tobie, Angela, życzę powodzenia, aby ten trade był kolejnym na plus. Dobra, a teraz przejdziemy sobie do obiecanych akcji, okazji na rynku kryptowalut, które dla Was przygotowałem. Pierwsza z nich jest to przypomnienie to, o czym mówiłem Wam na Telegramie, na Twitterze, czyli możliwość odebrania tokenów BitMEX od giełdy BitMEX.
Surprise, motherfucker.
Nagranie, w którym pokazałem krok po kroku, znajdziecie oczywiście na moim kanale. Jest to ostatni film BitMEX, jak odebrać darmowe tokeny BitMEX. Zobaczcie sobie w wolnej chwili, tam to wszystko omówiłem, nie będę teraz tego powtarzał, żeby to nagranie nie przedłużać. Natomiast w mojej opinii warto odebrać, zwłaszcza jeżeli coś dostajemy za darmo, nie znamy ceny jeszcze tych tokenów, nie mamy gwarancji, że na tej akcji zarobimy, ale ja się po to schyliłem, odbieram maksymalną ilość, jaka jest tylko możliwa, aby w przyszłości po prostu nie żałować. Sama giełda BitMEX, dla tych osób, które nie wiedzą, jest partnerem A C Milan, czyli nie byle kogo, jedna z lepszych drużyn w Serie A, jedna z bardziej znanych na świecie i na pewno jeżeli jesteście fanami piłki nożnej Serie A i oglądacie od czasu do czasu właśnie A C Milan, to na ich koszulkach czy też na stadionie możecie zobaczyć właśnie ten znaczek. No ale to, że firmy kryptowalutowe idą w sponsoring sportu jak Crypto kropka com, jak Binance, Algorand, Bybit czy właśnie BitMEX, to już od dawna wiemy, a w mojej opinii będzie tego coraz, coraz więcej. Także jeżeli macie ochotę, działajcie, linki znajdziecie zawsze w opisie mojego nagrania i odbieramy darmowe tokeny. Kolejna akcja, o której również Was informowałem na moim Telegramie, Twitterze, jest to możliwość odebrania darmowego N F T od Algo za to, że wzięliśmy udział w Algorand Governance Period cztery. Pokażę Wam teraz, jak to zrobić krok po kroku. Jedyny warunek, trzeba było wrzucić sobie jakiś czas temu oczywiście swoje tokeny Algo w Governance Period cztery. No i jeżeli tak było, jeżeli to zrobiliście, no to klikamy sobie w ten link lub ten, który znajduje się w opisie tego nagrania. Ciach, otworzy Wam się nowa strona, podłączamy nasz portfel, w tym przypadku Pera, skanujemy ten kod, portfel podłączony, no i możemy odebrać nasze N F T. Klikamy w tym miejscu, potwierdzamy operację na portfelu, no i N F T odebrane. Dobra, jak już to mamy zrobione, przechodzimy do kolejnej okazji, również odbioru N F T. W tym przypadku wchodzimy na CoinMarketCap, link do CoinMarketCap również macie w opisie tego nagrania, musicie, musicie sobie tutaj założyć darmowe konto, logujecie się, po zalogowaniu się klikamy sobie produkt, następnie Free Airdrops i otworzy Wam się taka strona. I mamy tutaj informację o dwóch potencjalnych airdropach. My skupimy się na Top Goal, bo jest tutaj do odebrania potencjalnie dziesięć tysięcy N F T i już teraz widać, że będzie prawdopodobnie przeprowadzane losowanie, bo jest chętnych dwadzieścia dwa tysiące, ponad dwadzieścia dwa tysiące osób, a na pewno będzie dużo, dużo więcej. Do końca akcji dwadzieścia siedem dni. I co robimy? Klikamy sobie w tym miejscu, otworzy Wam się taka strona. Mamy informację ongoing, tutaj również podany czas, kiedy ta akcja się zakończy. Wjeżdżamy troszeczkę w dół i klikamy Join this airdrop. Zobaczcie, tutaj mi się wyświetliła od razu informacja done, done, done. W waszym przypadku prawdopodobnie będziecie musieli dopiero to zrobić, czyli dodać sobie Top Goal do waitlist, followować Top Goal account, followować CoinMarketCap account, no i oczywiście podać adres B N B Smart Chain B I P dwadzieścia, czyli przykładowo z MetaMask. Wybieracie sobie B S C, kopiujecie adres i wklejacie go w tym miejscu. Zapoznajemy się z wszystkimi informacjami, jeżeli się z nimi zgadzamy, klikamy w ten sposób na niebiesko i na końcu Join Airdrop. I to wszystko, mamy informację, że dołączyliśmy do tego airdropu. Jedyne co musimy zrobić, cierpliwie poczekać i liczyć na to, że będziemy mieć trochę szczęścia, prawdopodobnie w losowaniu. Nic trudnego, zajmuje kilka sekund, a myślę, że warto dać sobie szansę. Dalej, kolejna rzecz, o której warto wspomnieć, wejdźcie sobie na Ebisus Bay, otwórzcie wasze konto i macie tutaj taką informację C N S U S D Balance piętnaście dolarów. Powinniście mieć tutaj piętnaście darmowych dolarów, które można użyć na tej stronie, a konkretnie możemy zabukować swoją domenę. Może dostawały je również osoby, które miały tutaj jakiś fajny obrót na swoim koncie na Ebisus Bay. Po prostu sprawdźcie, jeżeli jest, no to warto sobie to piętnaście dolarów wykorzystać właśnie na tej stronie. Wpisujemy domenę, którą chcemy zarezerwować, przykładowo FIFA, ciach, niestety zajęta, możemy szukać dalej. Dajmy na to Crypto Podróże. Szukamy. Oj, Crypto Podróże jest wolna, jeszcze nikt mi nie zajął. piętnaście dolarów. Taki jest koszt rocznej domeny, więc możemy sobie ją wykupić. Wystarczy podłączyć portfel. Oczywiście ten sam, na którym mamy te darmowe pieniążki. I co? Klikamy w tym miejscu. Tutaj oczywiście zostawiamy jeden rok i teraz klikamy sobie w tym miejscu Change. Wybieramy C N S U S D, bo to mamy za free. Tutaj możecie wpisać mój referral name, jeżeli chcecie. Znajduje się on w opisie tego nagrania oraz na ekranie. I jeżeli wszystko jest ok, klikamy Continue. Mamy tutaj małe fee zero zero trzy centa, jest to dokładnie zero dwadzieścia cztery zero. Ja się z tym zgadzam, klikam potwierdź. Zrobione. I jeszcze raz potwierdzamy, mamy tutaj koszt, ciach, zrobione, continue. Znowu potwierdzamy, confirm. Także to już mamy załatwione. No i kolejna okazja, odbieramy sobie N F T. No i wystarczy sobie tutaj podłączyć portfel Keplr na sieci Juno i musimy mieć na opłaty jakąś małą jej ilość. Klikamy Connect Wallet, Keplr, zapoznajemy się z zasadami, jeżeli się zgadzamy, klikamy Confirm, cena zero, czyli mamy free mint. Klikamy ciach. Zobaczcie, to jest ta opłata w Juno, to jest mikroskopijna opłata, natomiast musimy taką posiadać. Klikamy Approve i zrobione, sukces. Dostałem takie N F T. Po zakończonej akcji odłączcie sobie tutaj portfel, Disconnect. I jeszcze przechodzimy sobie na giełdę BitMart, klikamy More, Vote Listing i przypomnę Wam tylko o tym, że za jeden dzień i czterdzieści, nie, przepraszam, za jedną godzinę i czterdzieści dziewięć minut rusza kolejne głosowanie, w którym możemy oddać głos na ten token sześć tysięcy do podziału, tak samo jak to było w poprzednim głosowaniu, czyli w tym pierwszym dostaliśmy trochę ponad pięć dolarów, jeżeli oczywiście posiadamy N F T. W tym ostatnim głosowaniu trochę ponad sześć dolarów. Zobaczcie, około dziewięćset osób oddaje zwykle głosy. Tych tokenów N F T jest tysiąc dwieście, dla przypomnienia, których wartość od momentu, kiedy Was o tym informowałem, skoczyła ponad sto dwadzieścia procent, także na samym tokenie można było zarobić. No a teraz dostajemy szansę, aby oddawać głosy i dostawać w różnych tokenach dolary. Nie wiem, czy zawsze będzie taka pula sześć tysięcy, sześć tysięcy, pięć tysięcy, czy się zmniejszy ta pula w przyszłości. Natomiast póki jest możliwość, odbieramy. Ja przynajmniej mam taki plan, aby odbierać te tokeny i nie sprzedawać od razu, nie zamieniać na U S D C, tylko trzymam do kolejnych hossy, bo jeżeli któryś z tych projektów wypali, a ja będę non-stop odbierał te tokeny, to może być tak, że jakiś projekt da zarobić naprawdę dużo, dużo więcej niż pokusa odbioru pięciu czy sześciu dolarów na poszczególnych akcjach. Ale oczywiście każdy robi jak chce, jeżeli chcecie, możecie generować zyski aż do momentu, kiedy spłacicie sobie takie N F T, no ale myślę, że osoby, które kupiły dwie, trzy sztuki, to już są na dużym, dużym plusie i jedno N F T mogą już korzystać, z jednego N F T mogą już korzystać dożywotnio, bez ryzyka, co ważne. Tokeny P B T dostałem, mam tutaj sześć przecinek trzydzieści siedem dolara, mogę kliknąć trade do U S D T i po markecie takie tokeny sprzedać. Ja tutaj tego nie robię, tutaj widzę, że było nawet dolar czterdzieści, ale niech sobie te tokeny leżą. Jeść to nie woła, a tak jak mówię, może w przyszłości da jeszcze więcej zarobić. Nie widzę tylko tych tokenów T A P, prawdopodobnie jeszcze ich nie dostaliśmy. No ale to, co mnie najbardziej cieszy, że kolejna akcja się pojawiła. Tydzień w tydzień będziemy mieli szansę tutaj, tego co przynajmniej obiecują, głosować i dostawać kolejne ilości nowych tokenów. Zobaczcie, jak dużo daje możliwości rynek kryptowalut, nawet w czasie bessy, jak można tutaj generować fajne profity. Informowałem Was o tym, że startuje możliwość zakupienia momentów N F T od Algorand, od FIFA. Ja takie momenty sobie zakupiłem oczywiście. Mam dużo szczęścia, miałem dużo szczęścia, bo wylosowałem kilka momentów wartościowych I jeden z nich sprzedałem za dziewięćdziesiąt pięć dolarów, czyli wydałem na trzy momenty pięć dolarów i jeden z nich poszedł za dziewięćdziesiąt pięć. Oczywiście cały zysk, tak jak Was poinformowałem, zamieniłem na Algo. Dlaczego w mojej opinii Algo jest wartościowe, informowałem Was również w tym nagraniu. Tokeny I S O dwa zero zero dwa dwa. Między innymi w tym pytaniu odpowiedziałem właśnie na tą kwestię. No a mnie to cieszy niezmiernie, bo nie dość, że lubię piłkę nożną, Mistrzostwa Świata, które już niedługo startują. Lubię Algo, to jeszcze jestem w stanie wygenerować tutaj fajne zyski na momentach N F T. Wciąż kilka momentów mam wystawionych na sprzedaż, tu Wam pokazywałem w tym nagraniu, jak to się robi, ale chcę Wam jeszcze raz przypomnieć, pamiętajcie, ja Was nie namawiam do tego, abyście teraz szli szybko i kupowali momenty, licząc na szybkie zyski, bo to nie o to chodzi. Ja Wam tylko pokazuję, że są możliwości na rynku, aby generować zyski, mimo tego, że jest bessa. Pamiętajcie, jeszcze raz powtórzę, ja miałem bardzo, ale to bardzo dużo fartu. I teraz przechodzimy sobie do informacji, o której Was poinformowałem, oczywiście jak to zawsze robię dzień w dzień na moim Twitterze. Zespół B N B Chain potwierdza, że w wyniku włamania na blockchain skradziono ponad sto milionów, z czego siedem milionów zostało zamrożonych. W momencie, kiedy to zdarzenie miało miejsce, C Z, C E O Binance informował, że nasze środki są bezpieczne, że nie mamy się o co martwić. Dużo osób widziałem również liczyło na to, że przy takim zdarzeniu sama kryptowaluta B N B spadnie na wartości i liczyli na to, że kupią taniej. Ja sam na to liczyłem. Natomiast tutaj nic takiego nie miało miejsca. B N B spadł nieznacznie dwa, trzy, cztery procent, a to pokazuje nam, przynajmniej mi, jak dużą reputację ma blockchain Binance, jakim zaufaniem sama kryptowaluta B N B cieszy się wśród inwestorów, wśród osób na rynku kryptowalut, bo zwykle, gdy taka sytuacja ma miejsce, to token krypto danego blockchaina leci na łeb, na szyję. Tutaj nic takiego nie miało miejsca. Ale co konkretnie się stało? Hakerzy wykorzystali lukę w zabezpieczeniach B S C Token Hub, mostu typu cross-chain pozwalającego na transfer tokenów między dwoma powiązanymi łańcuchami bloków. Nie wiem, czy pamiętacie poprzednie informacje, które Wam przekazywałem w Crypto News właśnie dotyczące ataków. Zwykle ma to właśnie miejsce w przypadku mostów cross-chainowych. Jest to coś, nad czym na pewno muszą popracować deweloperzy w świecie kryptowalut, nie tylko na B S C, nie tylko na Ethereum, Cronosie. W mojej opinii na wszystkich blockchainach powinni zwrócić uwagę, może nawet dogadać się, zbudować jakiś fundusz, który będzie pracował nad tym, aby mosty typu cross-chain po prostu zabezpieczyć w sposób należyty, bo w tym momencie jest to naprawdę pięta achillesowa całego rynku kryptowalut. Przynajmniej ja tak to widzę. Jeżeli chodzi o szybki wniosek, który mi się nasuwa w przypadku tej i innych podobnych akcji, to zapala mi się żółta ostrzegawcza lampka, aby nie trzymać swoich środków w żadnym miejscu, które oferuje mosty typu cross-chain, ponieważ jest ogromne ryzyko, że wówczas możemy w przypadku takiej akcji stracić, stracić nasze środki. Dlatego nie trzymajcie swoich kryptowalut w takich miejscach, przynajmniej ja bym tego nie rekomendował. No i lecimy sobie dalej, czytamy, co tu się wydarzyło. W ramach exploitu wycofali oni z tej sieci ogromną ilość monet B N B o wartości szacowanej na miliony dolarów. Po krótkim jej zawieszeniu została ona przywrócona w trybie online. Z początkowych doniesień wynikało, że skradziono nawet dwa miliony coinów B N B, o łącznej wartości pięciuset siedemdziesięciu milionów dolarów. Natomiast co się później okazało, fundusze warte około osiemdziesięciu siedmiu milionów dolarów zostały całkowicie usunięte z ekosystemu B N B, czyli dużo, dużo mniej. I z najnowszych informacji podanych przez zespół Binance wynika, iż fundusze wyprowadzone w ramach exploitu obecnie szacuje się na około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu milionów dolarów. W B N B dotychczas pomyślnie zamrożono siedem milionów dolarów tej sumy. Także tak to wygląda. Trzeba mieć się na baczności, jeżeli używamy jakichś stron, które oferują cross-chainowe mosty, bo w mojej opinii wciąż jest tutaj spore ryzyko, niezależnie od tego, na jakim blockchainie śmigamy. I teraz przechodzimy sobie do informacji o spekulacjach. Zobaczcie, dlaczego Decentraland, czyli Mana oraz Shiba Inu, czyli S H I B, mogą wzrosnąć po trzecim kwartale tego roku. Ostatni kwartał był słaby pod względem wzrostu cen, jednak co zaskakujące, altcoiny takie jak Decentraland oraz Shiba Inu przyciągnęły sporą ilość uwagi rynku, widać to po danych on-chain. A jeżeli chodzi o Shiba Inu, czyli głównego Dogecoin Killera, który spadł o ponad osiemdziesiąt siedem procent od swojego A T H, jego dzienne aktywne adresy i wzrost sieci utrzymywały się na stałym poziomie przez ostatnie kilka miesięcy. Shiba Inu zwiększa swoją użyteczność, kryptowaluta inspirowana psem zdołała utrzymać się na powierzchni pomimo kryptowalutowej zimy, a w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku projekt wpadł na pomysł, aby umożliwić posiadaczom wykorzystywanie Shiba do zakupu ziemi w Metaverse Shiba. Sama ta inicjatywa jeszcze bardziej zwiększyła użyteczność i adopcję tokena. Także jak widzimy, tutaj wciąż jest duży optymizm, jeżeli chodzi o te dwa projekty. Ja nie ukrywam, że sam jestem <laughs> zainteresowany coraz mocniej Shiba Inu, ale jak pamiętacie z ostatniego Q and A, ja bardziej traktuję Shiba Inu jako los na loterii i znajduje ona się w portfelu, który jest obarczony naprawdę bardzo, bardzo dużym ryzykiem. I ja tutaj mam świadomość tego, że mogę stracić sto procent swojego kapitału, to raz, a dwa, pamiętajcie, że ja już na Shiba Inu zarobiłem w czasie tej pierwszej fali wzrostów. Naprawdę udało mi się wykręcić niesamowity wynik, bo tam chyba z pięćdziesięciu dolarów udało się zgarnąć ponad tysiąc dolców. Także nawet jak teraz stracę część z tego zysku, no to dużego płaczu nie będzie. Ale zwróćmy jeszcze uwagę na kilka innych szczegółów. Liczba posiadaczy Shiba osiągnęła nowe A T H, gra Shiba Eternity, jeżeli dobrze czytam, Eternity, nie wiem, przyciąga inwestorów. Dzień po premierze gry karcianej typu Play to Earn liczba posiadaczy Shiba przekroczyła dwa miliony sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące osób i wyznaczyła nowe A T H. Sama liczba pobrań w aplikacji Google Play przekroczyła dziesięć tysięcy. Niesamowite. Sukces marketingowy nie przełożył się jednak jak do tej pory na notowania samego tokena Shiba. Zobaczcie, tylko od lipca ilość posiadaczy Shiba wzrosła o sto siedemdziesiąt jeden tysięcy, których sto cztery tysiące osób dołączyło do sieci na początku września. Największy wzrost miał miejsce jedenastego września, kiedy to w ciągu dwóch tygodni pojawiło się ponad dziewięćdziesiąt tysięcy nowych portfeli Shiba. Dla porównania standardowy tygodniowy wzrost liczby nowych posiadaczy tokenów Shiba nie przekracza dziesięć tysięcy, czyli mieliśmy dziewięć razy więcej nowych użytkowników. To na pewno robi ogromne wrażenie. Oficjalną premierę sama gra miała szóstego października. Czyli mieliśmy, można powiedzieć, do czynienia z tak zwanym buy the rumor, sell the news. Przynajmniej inwestorzy mogli na to liczyć. Jednak sama cena Shiba Inu tutaj zrobiła troszeczkę psikusa, nie zanotowała dużych wzrostów, mimo tego, że tak dużo nowych inwestorów pojawiło się na rynku, jeżeli można mówić i używać słowa Inwestorzy. Wciąż mam z tyłu głowy, że Shiba Inu miał być z założenia memecoinem, tokenem, który miał zniszczyć Dogecoina, miał być jego killerem i sama użyteczność tego tokena była zerowa. Dopiero z czasem, jak twórcy tego tokena, tego memecoina, zobaczyli, jak ogromna społeczność zbudowała się wokół niego, postanowili rozwijać ten produkt, stworzyli DEXa, stworzyli Metaverse, stworzyli teraz, jak widzicie, grę, mają plany dużo, dużo większe na przyszłość. Zobaczymy, czy to są tylko plany, czy to są tylko słowa, czy faktycznie będą rozwijać ten projekt. No ale ja sobie kupiłem jako los na loterii i zobaczymy, co z tego wyniknie w przeciągu kilku następnych lat.
Boże, czy ty to widzisz?
No a teraz o mniej optymistycznych, mniej radosnych informacjach, które dochodzą do nas z Celsjusza. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Nie dość, że ludzie potracili tutaj pieniądze, to jeszcze teraz takie informacje wychodzą na jaw. Zobaczcie, top trzech dyrektorów Celsjusz wypłaciło ponad pięćdziesiąt sześć milionów przed bankructwem. Wypłaty dokonali w Bitcoinie, Ethereum, U S D C oraz tokenie C E L.
Kurwa, no nie.
A wszystko to miało miejsce w maju, zanim firma zawiesiła wszystkie wypłaty klientów. To oczywiście nie wszystko. Zobaczcie, mamy ciąg dalszy tej wspaniałej historii. Celsjusz ujawnił nazwiska i historię transakcji swoich użytkowników w wniosku składającym się z czternastu tysięcy stron o ogłoszenie upadłości. Czyli tak naprawdę, jeżeli korzystaliście z Celsjusza, mieliście jakąś tam historię transakcji, to wszystko jest tutaj oficjalnie podane, każdy ma do tego wgląd, to jest naprawdę okropieństwo. Nie dość, że ludzie potracili pieniądze, to jeszcze teraz narażają się na to, że każdy ma dostęp do ich ruchów, do ich kapitału, który tutaj mieli. Można to wszystko zweryfikować. Dla mnie jest to coś strasznego, okropnego, coś, co nie powinno mieć miejsca. Fakt, powinni ujawnić, jak zachowywały się portfele właścicieli Celsjusza. To powinno być transparentne, no ale użytkownicy Celsjusza powinni być zabezpieczeni. Gdzie jest RODO, gdzie są wszystkie te bezpieczeństwa? Wchodząc na głupią stronę Interia W P musimy wciskać jakieś zgody. Co chwilę wyskakują nam jakieś śmieszne okienka, akceptuj, akceptuj, RODO, SRODO, a tutaj zobaczcie, wszystko mają czarno na białym, możemy sprawdzić historię szczegółowych transakcji użytkowników. I jeden z detektywów kryptowalutowych, który sprawdza influencerów kryptowalutowych, między innymi sprawdził Larka Davisa, który wypłacił ponoć dwa i pół miliona dolarów przed bankructwem Celsjusza. Zobaczcie, nie wiem, czy, na ile to jest prawdziwa informacja. Przekazuję Wam tylko to, co widzę tutaj na tej stronie. Natomiast jeżeli faktycznie tak było, jeżeli Lark Davis, którego nie ukrywam, lubię oglądać, jest to jeden z moich ulubionych angielskich youtuberów, faktycznie miał dostęp do informacji, że coś złego dzieje się z Celsjuszem i wypłacił swoje środki w oparciu właśnie o tą wiedzę, no to to jest naprawdę draństwo. Zwłaszcza widząc te informacje, które podawał właśnie ten detektyw kryptowalutowy. Tutaj macie te screeny z wypłatami, z informacjami i co gorsze, po tej wypłacie Lark Davis wciąż nagrywał filmy o Celsjuszu, jak bardzo lubi tą firmę, więc jeżeli faktycznie tak było, jeżeli miał jakąkolwiek wiedzę, wypłacił środki, a następnie nagrywał świadomy tego, że coś złego dzieje się w Celsjuszu, filmy o tej firmie, no to ja wam powiem, ręce, ręce opadają. Ja rozumiem, że człowiek nie miał wpływu na to, jak będzie rozwijała się firma Celsjusz, nagrywał o niej filmy, okej, może były sponsorowane, może nie, tego nie wiem. Na to nie miał wpływu, jak będzie rozwijała się firma Celsjusz, czy upadnie, czy przetrwa i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w momencie, kiedy sam wypłacił środki, bez względu na to, czy miał jakąś wiedzę, czy po prostu zrobił to, bo potrzebował te pieniądze na jakieś inwestycje i tak dalej, i tak dalej, to nie powinien już nagrywać filmów promujących tą platformę, bo w mojej opinii jest to po prostu Nieetyczne. Każdy może się pomylić, każdy może promować coś, co po prostu długofalowo narazi jego fundusze na stratę. Natomiast taka historia, ja po prostu jestem niemile zaskoczony, bo nie ukrywam, tak jak wam mówię, lubię Larka, lubię oglądać jego filmy, są merytoryczne, ciekawe. Nieczęsto nagrywał tutaj o jakichś kryptowalutach, bardziej opowiadał o rynku i to mi się akurat na jego kanale podobało, no ale jeżeli ta historia jest prawdziwa, no to słabiutko. Lark jeszcze się nie odniósł do tych słów, nie skomentował tego, no ale myślę, że jest to coś, co warto obserwować i zobaczyć, jak ta sytuacja będzie się rozwijać. No ale zobaczcie, tu mamy info o tym, że właściciele wypłacili kasę w maju, tutaj mamy informację, że Lark wypłacił kasę w maju, czyli wszyscy wiedzieli, wszyscy wypłacili z tych, którzy byli najbliżej Celsjusza. Fatalna, fatalna sprawa. A jeżeli mowa o Celsjuszu i o tym, co się tutaj wydarzyło, ja ostatnio na moim kanale, jak wiecie, pokazywałem wam platformę Nexo. Pojawiło się kilka komentarzy, że jest to drugi Celsjusz. Wysyłaliście mi tego typu linki, że Nexo może spaść, token Nexo może spaść o pięćdziesiąt procent, co może spowodować problemy samej platformy, a wszystko z tego powodu, że ponad dziewięćdziesiąt pięć procent tokenów jest w posiadaniu stu największych portfeli i technicznie oczywiście jest to możliwe. Sam token może stracić na wartości pięćdziesiąt procent, zwłaszcza w czasie bessy, każdy token jest na to narażony, a co za tym idzie, może potencjalnie powodować jakieś problemy na samej platformie. Dlatego postanowiłem pokazywać Wam takie artykuły mówiące o takich zagrożeniach, bo chcę, żeby każdy miał z Was tego świadomość, że nawet jeżeli widzicie coś na moim kanale, widzicie coś na innych kanałach, miejcie z tyłu głowy to, że coś złego może się w danym miejscu wydarzyć. Nasze środki nigdzie nie są w stu procentach bezpieczne. Nie mówię tutaj oczywiście o portfelach Ledger, nie mówię tutaj o trzymaniu swoich krypto na własnych kluczach. Chodzi mi tutaj, jeżeli trzymacie krypto na giełdach BitBay, Binance, KuCoin, O K X, nieważne gdzie trzymacie swoje giełdy, one nie są bezpieczne w stu procentach. Wszystko może się wydarzyć zgodnie z zasadą nie twoje klucze, nie twoje kryptowaluty. I tak samo na Nexo, tak samo na Celsius. My chcąc korzystać z takich platform musimy mieć świadomość ryzyka. Ja też nie wiem, co wydarzy się w przyszłości, czy Nexo przetrwa bessę. Zdecydowałem się trzymać tam swoje środki, zdecydowałem się odebrać bonus, o którym wam mówiłem na kanale. Jedyne, co wam mogę zagwarantować, ja nie mam dojścia do właścicieli Nexo, ja nie wiem, co tam się dzieje. Znalazłem promocję, podzieliłem się z, z nią z wami, której można odebrać dwadzieścia pięć dolarów w Bitcoinie, sto dolarów w Bitcoinie. Natomiast zawsze istnieje ryzyko, jeżeli musimy gdzieś alokować swoje środki, żeby taką promocję, z takiej promocji skorzystać. Powiedziałem wam również w Q and A na moim kanale, że w czasie bessy ja nie korzystam z żadnych platform typu Virus Finance i tym podobnych DeFi, gdzie możemy pomnażać nasze środki, zwłaszcza stablecoiny, ponieważ to wiąże się dla mnie osobiście z dużym ryzykiem. Wszystko może się wydarzyć, dlatego ja wolę mieć stablecoiny na swoim portfelu, na Ledgerze i spać spokojnie. Pamiętajcie, zawsze sami podejmujcie decyzje, przeanalizujcie wszystko samemu, bo jeżeli coś złego się stanie, nie możecie później latać po internecie i obarczyć za to inne osoby. Nie znam przyszłości. Jedyne, co mogę wam zagwarantować, pokazując takie rzeczy, że sam z tego korzystam. Jeżeli coś widzicie na moim kanale, to daję wam sto procent gwarancji, że ja z tego korzystam. Nie pokazuję tylko dlatego, aby generować ewentualne zyski na afiliacji, czego nigdy nie ukrywam. Natomiast w pierwszej kolejności, jeżeli już coś pokażę, to mam sam dla siebie stuprocentową pewność, że chcę z tego korzystać. A jeżeli jest chociaż cień wątpliwości, tak jak było w Celsjuszu czy podobnych, to nigdy nie alokowałem tam swoich środków i nigdy takich filmów nie nagrywałem. I już na koniec jeszcze ostrzeżenie od F B I, który ostrzega przed schematem oszustw wykorzystujących kryptowaluty. Oszustwo o nazwie Pig Butchering polega na udawaniu przez oszustów inwestorów odnoszących duże sukcesy, aby w ten sposób skusić potencjalne ofiary do powierzenia im środków. Powiem w skrócie Wam tak, jeżeli ktoś do Was się odzywa, nawiązuje bliższe relacje, chce z Wami pogadać o rynku kryptowalut, o bitcoinie i tak dalej, i tak dalej i z czasem proponuje Wam jakąś mega inwestycję, zobacz, ja tutaj zarobiłem X kasy, pokazuję Wam screeny, nawet nagrywam Wam filmy o tym, to niech Wam się zapali z tyłu żółta lampka, jeżeli taka osoba chce, abyście wysłali mu gdzieś środki albo na jakąś platformę, bo to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach kończy się źle, ludzie tracą swoje pieniądze, a w tym artykule jest to fajnie opisane, jaki schemat używają te osoby. Czasami tacy oszuści mogą się podszywać pod youtuberów, przykładowo pod moją osobę. Ja często ostrzegam Was o tym, abyście nie wchodzili na jakieś fikcyjne grupy, czy to na Telegramie, czy na Twitterze. Jedyne i oficjalne moje grupy znajdziecie zawsze w opisie mojego nagrania. Link do Twittera, do Telegrama. Nie da się z tym nic zrobić. Walczyłem, próbowałem, pisałem do Telegrama, byłem na policji zgłaszać. Nikt nic z tym nie zrobi, dopóki ludzie nie stracą kasy i się nie zgłoszą, że zostali oszukani. Czyli hulaj duszo, piekła nie ma, mogą robić co chcą, dopóki ktoś nie, nie zgłosi tego, że stracił pieniądze. Zwykle takie osoby nie zgłaszają się, no a ci oszuści korzystają na naiwności osób, które chcą szybko zarobić i łatwo pieniądze. Jeszcze raz to powtórzę, nikomu nigdy nie wpłacajcie kasy, nie przelewajcie na żadne platformy, które oferują jakieś niebotyczne procenty. Zgodnie z moją zasadą, lepiej nie zarobić niż stracić. No ja Wam tylko przypomnę, że to jest moje oficjalne konto na Twitterze, nie ma innego. Crypto Podróże, link do niego w opisie nagrania, a to jest moja oficjalna grupa na Telegramie Crypto Podróże Info, w tym momencie cztery tysiące dziewięćdziesiąt dwie subskrypcje i link również znajdziecie w opisie. Pokażę Wam teraz dla przykładu oszusta. Zobaczcie, Crypto Podróże Official, mój, mój znaczek, praktycznie taka sama nazwa, cztery tysiące siedemset dziesięć subskrypcji, czyli więcej ode mnie i zobaczcie, jakie skamy tutaj pokazuję. Oczywiście wkleję jakieś informacje z dupy, moje filmy wkleja. No i osoby, które szukają przykładowo mojej grupy w wyszukiwarce na Telegramie, mogą trafić na tego oszusta, myśląc, że to ja oferuję takie rzeczy. Pamiętajcie, nigdy takich rzeczy nie będę oferował, nigdy żadnych tego typu informacji Wam tutaj nie będę pokazywał, bo po prostu takich rzeczy nie oferuję. Jest to oszust. Zgłaszałem to konto wielokrotnie, Wy też możecie zgłosić, jak chcecie. O, zobaczcie, tutaj również podał mojego posta. Mam nadzieję, że karma wróci do takich osób. Jeżeli chociaż jedną osobę udało się jej oszukać, to że kiedyś za to zapłaci. Zobaczcie, to jest ten użytkownik Crypto Podróże przez K. Nie wiem, chcecie, zgłaszajcie to konto. Telegram prawdopodobnie nic z tym nie zrobi, ponieważ jest <laughs> większy od mojego. Oczywiście większość osób to są boty, no ale musicie mieć świadomość, że coś takiego jest. I nie tylko związane z moją osobą, z większością osób na YouTubie niestety. Takie osoby również wypisują w komentarzach. Nigdy nie odpisujcie, ja nigdy do Was nie napiszę pierwszy, a Wy zwyczajnie uważajcie. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że było ciekawe, było interesujące. Mam nadzieję, że uda nam się coś z tego nagrania wyciągnąć dla siebie pozytywnego. Akcje, które wykonywaliśmy, dadzą zarobić. Informacje, które przekazałem, ustrzegą nas przed stratą kapitału. No a ja z tego miejsca zapraszam Was już w środę na siedemnastą na kolejny odcinek Środowa Porcja Wiedzy, w której będzie do zgarnięcia trzy razy po dziesięć B U S D. Trzymajcie się. Hej!